Groszek będzie jadł kiełbasę.
Raz. Dwa. Raz. Dwa.
I jeb pod auto. Zrobiliśmy zakupy. Zaraz zabieramy się za grilla. Miejmy nadzieję, że jest węgiel drzewny. I
Jeżeli nie, ktoś będzie wracał.
jeżeli nie, to ktoś będzie wracał. Tak mówi Groszek. Jesteśmy na grillu. Groszek dogląda.
Tak, kontrolujemy tutaj.
Przed chwilą do grilla dostał się pająk. Co się stało z pająkiem?
To jest ten taki korsarzyk. On tutaj wyszedł sobie.
A, korsarz.
Więc należy...
Kosarz.
Kosarz?
Kosarz, chyba nie korsarz.
Może kosarz.
Korsarz to jest, wiesz, pirat, kurwa.
Kurwa, ale może być też pająk. Chociaż faktycznie może to jest kosarz. Wyszedł. Obronną ręką.
No <laughs> właśnie, żeś go swoją obronną ręką zgniótł.
Nie zgniotłem, tylko zrzuciłem go.
Stary, tylko my nie mamy kiełbasek.
Kurde. Mięsa nie kupiliśmy. No to chleb z tą prażoną cebulą zjemy. Już przecież nie będziemy niewolnikami jakichś tradycji grillowych.